Cześć, witam bardzo serdecznie. Postanowiłem sobie powrócić na YouTube'a po 2, 3 latach od tego, jak byłem gimnazjalistą i robiłem głupie rzeczy. Jeżeli chcesz, żeby mi się to spodobało, zostaw mi subskrypcję, lajka, komentarz. Oczywiście Cię nie zmuszam do tego, a ja Ci powiem, co będę chciał robić. Wracam z odświeżonym formatem. Mam przy sobie fajną kamerkę tutaj. Kamera Panasonic HVC V180 Full HD. Jakieś tam 700 coś tam złotych kosztowała mnie. No i przynajmniej fajnie nagrywa, bardzo się tego cieszę. Na tym kanale będę chciał nagrywać na temat gier, recenzji z grami związanymi, jakieś takie fajne vlogi, to tam wpadnie mi do głowy, na przykład ciekawe rzeczy związane z historią, o wojnach światowych, bo lubiłem czytać bardzo dużo o wojnach i innych takich ciekawych rzeczach. Takie postacie historyczne różne, albo różne ciekawe momenty, to co wiecie, no. Dużo jest fajnych pomysłów w głowie człowiek ma. Więc widzimy się tutaj co tydzień przez weekend, tak gdzieś piątek, sobota lub niedziela. No bo wiadomo, w tygodniu wolę coś innego robić. Trzeba ciężko harować w szkole, jak to bywa. No, więc ja Ci życzę miłego weekendu. Zostaw pod tym filmem lajeczka, a ja się zmywam. Cześć.